Koszmarna, potworna biurokracja, gdzie nauczyciela zmusza się do tego, żeby każdą swoją działalność udowadniał na papierze. Proszę Państwa, dzisiaj przychodzi wizytator do szkoły, a mnie to osobiście jako byłego dyrektora bardzo boli. Przychodzi do szkoły i sprawdza mi papiery. Sprawdza mi papiery i na podstawie tych papierów droga jest taka. Drzwi do szkoły, gabinet dyrektora i wychodzi. Analizując oczywiście te papiery. Ja się pytam pani wizytator jednej, drugiej, może pani tak się zainteresowała, jak ta szkoła wygląda? Zwłaszcza moja szkoła, która jest taka koszmarna, bo ma 3 piętra patriotyzmu, tak? Bo jest wystawa na przykład smoleńska, no można zobaczyć, czy ołtarz Solidarności, ekspozycja ołtarza Solidarności z kościoła w Niszczejowicach, jak dzieci do tego podchodzą, jak potrafią oprowadzić, ile mają do powiedzenia. Nie, to mnie nie interesuje. Ja pani ocenę wydam na podstawie tych papierów, które pani ma. I nawet uzupełniające pani informacje nie są brane przeze mnie pod uwagę. Ewaluacja. Bzdura totalna.